Yo, sieman, no z tej strony Kuba, no i dzisiaj gramy w Pet Simulator X. Naszym celem dzisiaj na dzisiejszym odcinku będzie zdobycie yy, Huge Balon Cata. Jak wiecie, to jest Pet Simulator X, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Albo też peta Shiny, bo to są nasze dwie, dwa cele. I zaczynamy opening. Niestety jest taki problem, że ja nie mam żadnych Game Passów, więc, więc będzie trudno, ale damy radę. Jak widzicie, mam siedemset siedemdziesiąt, mam bardzo dużo coin, coinsów, więc dam radę. Epiki nas nie interesują. Mam e, basic, dobra, wszystko mam. Serwer. Koniec. Ile mamy jeszcze? Dobra, wystarczy na film. W następnym filmie w Pet Simulatora próbujemy przejść e, spróbujemy przejść e, hardcore mode, więc będzie wiele teraz filmów z Pet Simulatora. Mm, bo jak ten Preston robi update'y, więc będzie, będzie miało sens co grać. Rich Cat ciągle. Fajnie byłoby przynajmniej zrobić helikopter cata. Mm. Rich Cat. Epic. Kurczę, niech mi, niech mi dropnie przynajmniej tego Shiny Peta. Bo wydałem ten. Gemy, by zdobyć więcej tego. By zdobyć, mieć więcej szans, ale nie wiem, ile mam teraz.
No. Teraz odbieramy sobie to. dwadzieścia sześć petów, niecałe dwadzieścia sześć. Ile mam tych rich catów? To sobie pousuwam. Mi rich caty nie są już potrzebne. O, mam takie pety, dobra. Delete. Ciekawe, ile ten epic jest już warty. I ten head. Ciekawe, ile one są, ile one są warte. Jakich ja petów jeszcze potrzebuję? Blurder Axelot. Dobra, więc będzie co jeszcze wbijać. I dobra, mam też do was prośbę, jak, jak weźmiecie się na Pet Simulatorze X, to, to, to czy tego party cata zmienić z któregoś z tych moich petów, które mam założone? Jak tak, to napiszcie mi z którego. Bo nie wiem, czy go sprzedać za pół biliona diamentów, czy go założyć. Sprzedać innego peta. Bo taki party cat jest warty bilion.
Ktoś tutaj ma pety hardcore mode. Co za pet? Stel jakiś. Pewnie, pewnie zastanawialiście się, jakim cudem otwieram to jajko, a nie to. Bo, bo wtedy mam większą szansę na zdropnięcie tego peta niż z tego. A po drugie, no jest trochę drogie. Tak mi było, ale straciłbym strasznie dużo tych, mm, tych coinów. Fajnie by było zrobić jeszcze huge'a, bo ja nie mam. O. Bo już nam te. Teraz zauważyłem, że nam w ogóle te. O, rich caty nie dropią. A nawet by nam były potrzebne. Epic, ciągle epic. Kurczę, przydałby mi się Game Pass do tego. Otwieranie tych jajek. I dwadzieścia osiem mil- milionów diamentów. Znaczy, znaczy coinów. O, i już na dzisiaj kończymy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Niestety dzisiaj nam się nie udało zdropnąć helikopter cata ani huge balon cata. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!